Nie liczymy na to, żeby to się każdemu podobało, bo to nie jest zupa pomidorowa, żeby każdemu smakowała. Natomiast y, trafiamy do ludzi, którzy mają otwarte umysły i, i mówią, że o kurde, fajnie, to jest coś nowego, czego jeszcze nie widzieli. To jest y, tak zwana patyna i to są projekty customowe, czyli coś, co wychodziło oryginalnie z fabryki, wyglądało dla nas nijako.
Mhm.
My nadajemy temu kształt, barwę i coś, co jest inne.
Mhm.
Te loga to jest oryginalne, ale cała rdza to, to wszystko, to wszystko to jest nieoryginalne.
To jest chyba oryginalne to, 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 tak, no. To już nie, no, no, no.
I tak samo te pasy to było malowane kilka miesięcy temu.
Aha. Mhm.
To jest wszystko postarzone. Logotypy, które są malowane, yy, są robione szablony, ale te szablony to nie są wycinane na jakichś maszynach, tylko to jest skalpel.
Mhm.
Wszystko sobie jedziesz ręcznie i potem malowanie pędzelkami.
Aha, aha.
Tak mi się wydaje, że to jest przez brata mojego, bo mam osiem lat starszego brata i jakby nie patrzeć, to mm, przecierał szlaki przede mną, a też mm, był miłośnikiem motoryzacji, bo tak to trzeba powiedzieć. E, lubił, nie wiem, dziwne samochody, dziwne projekty, motocykle, więc tak na dobrą <laughs> sprawę ja, dla mnie to było naturalne, że no, jak tylko będę mógł zrobić prawo jazdy, czego się nie mogłem doczekać i, i pamiętam, że mm, na kurs się zapisałem zanim skończyłem osiemnaście lat, bo tak było można i tylko i w momencie jak już skończyłem to osiemnaście lat, poszedłem na egzamin, zdałem za pierwszym razem, no to, to, to już byłem w pełni szczęśliwy, bo tak naprawdę to, to tylko i wyłącznie o tym marzyłem. Nie marzyłem o tym, żeby być pełnoletnim, tylko żeby <laughs> móc zrobić prawo jazdy. Co robimy? Robimy za pomocą kilku kolorów. Dobieramy sobie odcień, który najbardziej pasuje i który imituje rdzę. W tym momencie robimy tak zwaną sztuczną patynę. To jest coś, co przyszło zza wielkiej wody i tak na dobrą sprawę to, to my się na razie w Polsce inspirujemy tym, co jest właśnie w Ameryce. No. Oni w większości przypadków mają pojazdy w oryginalnym stanie zachowania, czyli ta patyna jest naturalna. One są po prostu zardzewiałe. Często gęsto są zabezpieczone lakierem bezbarwnym albo jakimiś innymi preparatami, żeby ta rdza nie postępowała. Natomiast w większości przypadków oni to robią po prostu, naprawiają mechanicznie, a buda zostaje stara. A my robimy projekt, który pod spodem jest cały nowy, silnik jest nowy, elementy zawieszenia wszystkie jest nowe, buda jest naprawiona blacharsko i dopiero postarzona. Czyli my już nie mamy problemów z tą rdzą, bo ta rdza w dziewięćdziesięciu procentach tutaj, tutaj jest sztuczna po prostu. Dodge D sto z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku z silnikiem trzy przecinek siedem litra, sześciocylindrowym, rzędowym, tak zwany slant six położony bokiem, po to, żeby się zmieścił pod maską po prostu, żeby na górę za dużo nie wystawało. Natomiast kilka słów o tym projekcie. Cała rama, zawieszenie, układ napędowy, układ wydechowy, silnik, osprzęt jest zrobiony. Także tutaj wszystkie elementy są odrestaurowane, odnowione, bądź po prostu kupione nowe. Silnik jest po generalnym remoncie, wszystkie elementy silnika są wymienione, tłoki, pierścienie, wszystkie głowice splanowane, znaczy wszystkie, <laughs> jedna głowica splanowana, natomiast wszystkie części wymienione na nowe. Buda jest naprawiona blacharsko, spatynowana, postarzona, żeby wyglądało na, na, na to, że ma powiedzmy, nie wiem, te faktycznie sześćdziesiąt lat, bo jest z sześćdziesiątego trzeciego roku, ale żeby imitowało auto takie typu złomek, że się rozlatuje, że jest zardzewiałe, a technicznie jest sprawne tak jak nowe, tak jakby opuściło fabrykę w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Jest jedna taka historia, którą pamiętam jako, jako dziecko. Byłem wtedy w, w przedszkolu i za naszym przedszkolem, za ogrodzeniem przedszkola była przychodnia w Krakowie na osiedlu albertyńskim. I tam był taki duży plac. I pamiętam jak dziś, jak mój brat, nie wiem ile miał wtedy lat, ja nie pamiętam sam, w której grupie byłem, jak mój brat z kolegami mieli syrenę pomalowaną sprayami, jakieś różne logotypy, loga i, i, i napisy, czyli taki styl lat dziewięćdziesiątych. I oni tą syreną jeździli tam po tym placu. Prawdopodobnie bez prawa jazdy, <laughs> także takie czasy były. No i oni się bawili. I ja jako dziecko w przedszkolu mówiłem, pokazywałem, mówię, tam jest mój brat z kolegami. I stałem i patrzyłem, jak oni tymi autami jeżdżą. E, no i zgadnijcie, jakie było moje pierwsze auto zabytkowe, jakie kupiłem. Syrena. Jesteśmy w środku Dodge'a. Dodge z sześćdziesiątego trzeciego roku. Jak widać, zegary i, i włączniki ma dość skromne, no ale na tamte czasy to wystarczało i nie trzeba było nic więcej. Natomiast tak, jakie modyfikacje przeprowadziliśmy tutaj w tym samochodzie, jeżeli chodzi o wnętrze? Przede wszystkim e, taki projekt customowy, Worki jutowe na boczkach drzwi. Do zamykania służy siedemdziesięcioletni klucz płaski. To ma być aspekt tylko i wyłącznie wizualny. Nie to, że to jest, nie wiem, super wygodne, wytrzymałe. Po prostu ma fajnie wyglądać. Na suficie mamy boazerię. Można tak powiedzieć. To są listewki drewniane, które są specjalnie zaimpregnowane. Nie wiedziałem, nie miałem pomysłu na to, jak wykonać sufit. Nie chciałem tego robić w materiale. Stwierdziłem, że pojazd taki, który jest projektem customowym, musi mieć coś innego. I w tym przypadku padło właśnie na, na drewno. Siedzenia są obite, a w zasadzie na razie położone workami, obłożone workami jutowymi po kawie z Hondurasu. Stąd też cały projekt właśnie jest jako projekt samochodu, który woził ludzi na plantację kawy w Hondurasie. Ja się cały czas śmieję i mówię, że te samochody, które teraz robią elektryczne, to nie są ekologiczne. Ekologicznym samochodem jest ten, który przejeździł sześćdziesiąt lat i dalej jeździ. W ciągu sześćdziesięciu lat jesteśmy w stanie, przypuszczam, że zezłomować z cztery takie aktualne samochody. Więc gdzie ta ekologia? A tutaj, mówię, użyliśmy na podsufitkę desek z naszego tartaku po prostu tutaj, z lokalnego. I to nie są deski najwyższej jakości, to są jakieś tam słabszej jakości, ale właśnie o to chodziło też. Nie wyrzucamy tego produktu, obrabiamy go, wsadzamy do takiego samochodu i to pasuje do tego stylu. Z-, jak zwrócicie uwagę na zasłony, to karnisze są zrobione od styla do miotły, po prostu. Więc to są proste rozwiązania i, i na tym to miało polegać. To jest auto z lat sześćdziesiątych. On sam w sobie jest mega prosty. Jak zobaczymy na deskę rozdzielczą, na wskaźniki, na przyciski, to tam nie ma finezji żadnej, tam nie ma polotu, tam jest po prostu ergonomia i e, prostota. Więc co mogłem zrobić? No nie zrobię automatycznych rozsuwanych firanek, bo to nie pasuje. Robimy, zamawiamy z Allegro osiem kij do miotły, tniemy to, zamawiamy żabki, zamawiamy worek jutowy, tniemy, dopasowujemy, robimy zasłony. Wygląda fajnie? Fajnie. Trochę wyobraźni, jakieś tam fundusze, ale też bez przesady. Jest coś nietuzinkowego. I pewnie, że cały projekt pochłonął masę kasy i, i te projekty są drogie, ale można to zrobić fajnie, tylko trzeba usiąść i się nad tym zastanowić.
Chevrolet Apache, a w zasadzie <laughs> jego kabina albo część kabiny, to jest auto z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Robimy pełną renowację blacharską. To jest auto, które kupiłem w Stanach na aukcji. Przyjechało do mnie dwa lata temu. Było uszkodzone, kabina była uszkodzona z jednej strony delikatnie po wypadku. To naprawiliśmy, natomiast teraz jest porozwiercane, są dorabiane elementy ręcznie. No i co? No i powolutku go składamy i, i będziemy go y, chcieli w przyszłym roku wykończyć tak, żeby było już gotowe. Praca z zabytkowymi samochodami i, i takie blacharstwo klasyczne, czyli nadawanie kształtów, daje niesamowitą satysfakcję, ponieważ wyobraźcie sobie, że mm, dostajecie płaski arkusz blachy, który kosztuje, nie wiem, tam dwieście złotych powiedzmy na, na, w, w hurtowni, a ty z tego płaskiego arkusza blachy możesz zrobić, nie wiem, kawałek samochodu, odbudować historię. Dobrze, w ten właśnie sposób za pomocą młotka, worka skórzanego z piaskiem i arkusza blachy nadajemy kształt. W tym momencie to, to nie wygląda, ale właśnie o to chodzi. Rozciągamy tą blachę. Ta blacha teraz jest pofalowana, jest wybrzuszona, ale już jest delikatnie rozciągnięta. Jeżeli będziemy rozciągali ją za pomocą młotka jeszcze przez kilkanaście minut, w tym miejscu powstanie duże wgłębienie, a z czegoś takiego później powstaje coś takiego. Dobra, teraz pokażemy, w jaki sposób możemy przetłoczyć blachę, żeby dodać jej sztywności, a poza tym, żeby ją usztywnić po prostu, a poza tym, żeby e, dorobić taki panel, na przykład w tym samochodzie, no to musimy, no nie wspawamy kawałka gładkiej blachy, tylko tak jak tutaj, musimy po prostu na urządzeniu dorobić przetłoczenia, które będą się zgadzały głębokością, szerokością i bokami, czyli jakimiś kątami. I to robimy na przykład za pomocą rowkarki. W zależności od potrzeby, od projektu, oddajemy takie kamienie do tokarza i po prostu dorabiamy. Dzięki temu powstają takie właśnie przetłoczenia.
To są najlepsze młotki i narzędzia blacharskie, jakie można powiedzieć powstały. To jest polska firma Komet. To są bodajże lata sześćdziesiąte. I przechodzimy do koła angielskiego. Zapraszam. W tym momencie tak rozciągniętą blachę za pomocą młotków drewnianych i worka z piaskiem będziemy obrabiali na, na kole angielskim. Początkowe ruchy nie są zbyt łatwe, ponieważ ma dość dużo przetłoczeń, dużych bruzd. Natomiast początek po prostu będzie polegał na walcowaniu i jeżdżeniu. Koło angielskie to nie jest urządzenie, które samo pracuje i niestety, ale trzeba tych powtórzeń zrobić bardzo dużo, żeby to nabrało kształtu i żeby efekt był zadowalający. Natomiast nikt nie powiedział, że, że to jest szybka praca. Ok, i z kawałka blachy, który był naciągnięty młotkami, powstaje coś, co już jakiś półokrągły kształt ma. W tym momencie można było na przykład ten kawałek wyciąć, no i zrobić z tego reparaturkę jakiegoś błotnika, jakiegoś elementu, który ma właśnie półokrągłe kształty. Wszystkie te bruzdy i wypukłości zniknęły. Po przeszlifowaniu element byłby gładki.
Masz wspomaganie z tym, czy nie?
Nie. No nie, to zupełnie inaczej. Zwykły śmiertelnik będzie miał mega problemy, dlatego że po pierwsze biegi w kierownicy, po drugie e, brak wspomagania. No nie ma żadnych systemów, nie ma wspomagania hamowania nawet, serwa nie ma, czyli hamulec jest bardzo twardy, mocno trzeba naciskać. E, wszystkie cztery hamulce, czyli przód i tył, są bębnowe, nie ma tarcz. Trzeba się nauczyć jeździć. E, ham...
Ale kamera jest z tyłu.
No tak, założona jest niedawno, dlatego że lusterka są takie dość symboliczne i trzeba było coś po prostu widzieć i poprawić bezpieczeństwo.
Bardzo często są pytania w stylu fajny, ale kiedy będzie remont, kiedy będzie pomalowany? Ja mówię, no to jeżeli tak mówią, to znaczy, że moja praca się udała, bo byłem w stanie kogoś zwieść, <laughs> nie, nie mówiąc oszukać. E, I tak naprawdę mm, mało osób wie, że to jest, że to jest sztuczne. Za każdym razem nie było tankowania na stacji benzynowej, żeby nie było opowiadania tej historii, a skąd, a po co, a dlaczego, a czemu zardzewiały i tak dalej, i tak dalej. Więc teoretycznie można by przygotować sobie takie fiszki z gotowymi odpowiedziami i jak ktoś zadaje pytanie, to tylko wręczać taką karteczkę i, i czyta, aha, dobra, potem następna, potem następna.